Witam serdecznie, Szymon Kamiński, firma Bioagris. Dzisiaj znajdujemy się w sadzie pod Sochaczewem u naszego klienta, który stosował program opóźniania czereśni za pomocą produktu Xstress. Xstress już od kilku lat pokazuje swoje efekty, jeśli chodzi o opóźnianie. Możemy tutaj się spodziewać, w zależności od warunków występujących pogody, od siedmiu do czternastu dni przesunięcia terminu zbioru. Tutaj producent zastosował dwukrotne stosowanie produktu. Była to dawka trzy litry na hektar. Pierwsza dawka była trzynastego czerwca, druga dwudziestego szóstego. Mimo wszystko zalecamy pewnie co siedem dni stosowanie półtora litra, ale jak widać efekty są bardzo dobre. Jest to odmiana dojrzewająca około siedmiu dni po Reginie i nadal jeszcze mamy około dzień, dwa do optymalnego terminu zbioru po właśnie zastosowaniu programu Xstress. Dodatkowym produktem był tu produkt Nurspray, który był stosowany, ażeby ograniczyć działanie y, dużych temperatur, wysokich temperatur, z którymi mieliśmy do czynienia. Jest to trzeci rok uprawy tej odmiany. Warto zwrócić uwagę, jak duży plon mamy. Co prawda tutaj y, te czereśnie będą miały rozmiar około dwadzieścia pięć do trzydziestu dwóch, ale warto zwrócić uwagę, jaki plon możemy z tej odmiany uzyskać. Więcej informacji zapraszam do kontaktu, czy też do mnie, czy też do naszych przedstawicieli terenowych. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam.